Witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu podróżniczym, drugim vlogu podróżniczym w tym roku. Tym razem jedziemy do Czech, do Pragi, stolicy, głównie na koncert, ale też żeby coś zobaczyć. Jesteśmy aktualnie pod Brnem. Robimy przystanek na kawę z roślinnym mlekiem, które sama sobie wlałam, bo nie mieli. I za chwilę będziemy jechać dalej. I tyle słowem wstępu. Jesteśmy w Pradze! Zameldowaliśmy się, idziemy na jedzenie, bo jest 17, my nie jedliśmy nic w sumie od śniadania. Jesteśmy głodni i idziemy do jakiejś tradycyjnej takiej restauracji czeskiej, z czeską kuchnią, ale w wersji wegańskiej, co mi już znalazł, więc zobaczymy, czy będzie dobre. Chcesz coś powiedzieć?
Szybki obiadek, całkiem dobre. Kosztowało 500 koron za dwa obiady i piwko, więc uważam, że całkiem dobra cena. No do niczego się nie można przyczepić, knedliki dobre, sosik, takie ala mięsko. Co mogę więcej powiedzieć? Idziemy dalej.
Wracamy z koncertu, było super. Długo trochę, bo była przerwa techniczna, bo coś przestało działać, ale było super, było dużo ludzi i polecanko. Jest 23:30, dotarliśmy do hotelu i jemy talarki, bo nie mamy nic innego i jest późno i wszystko jest zamknięte i zaraz pójdziemy spać. Na dzisiaj tyle i widzimy się jutro. Jutro na pewno będziemy więcej zwiedzać. Nie wiemy, o której wstaniemy. Mamy śniadanie w hotelu do 11. Mamy nadzieję, że zdążymy. Na dzisiaj tyle. See you jutro.
Witam w dniu kolejnym, jesteśmy już po śniadaniu naszym hotelowym. Nie nagrałam nic, bo byłam tak zaspana, że zapomniałam, że nagrywamy vloga i po prostu zjadłam, ale jutro Wam nagram, jak to wyglądało, bo całkiem spoko. Z wegańskich opcji nie było za dużo, na pewno nie było nic, co by było źródłem białka, ale zjadłam płatki, jakieś musli z mlekiem sojowym i do tego sobie wzięłam owoce i czarną kawę z automatu i to było spoko i się najadłam, więc jest git. I plan jest taki, że będziemy dzisiaj dużo chodzić, zobaczymy dużo. Pierwsze co, to idziemy na wieżę telewizyjną, a resztę to zobaczymy, jak będą siły. Na pewno też zjemy dobre jedzenie i będą polecajki wegańskie, więc tak się zapowiada dzisiejszy dzień. Jechaliśmy sobie na wieżę widokową nie w centrum i ta wieża ma 216 metrów i taka ciekawostka, najwyższa wieża na świecie ma 828 i jest w Dubaju, bo tu jest takie porównanie i czyli jest 8 razy większa niż ta, a ta jest tak wysoka, ale myślę, że fajnie. I wstęp kosztuje na polskie około 40 zł. Jest to trochę dużo, ale spoko. Żeby wrócić. Idziemy mostem Karola, w sumie to już kończymy ten most. Idziemy na zamek chyba Hradczany i tam będziemy wybierać, gdzie pójdziemy zjeść, bo już jest po 14 i jest bardzo dużo ludzi na moście, a ogólnie to nie masz tak dużo, tylko na tym moście.
No ale jesteśmy w sobotę, więc co się dziwić.
Jeszcze się obróć.
Już? Byliśmy na jedzeniu i było bardzo dobre i dzisiaj ja wybrałam i były burgery i ja wzięłam bowla. Było bardzo duże, ja się bardzo najadłam, nawet zostawiłam ryż. I mogę bardzo polecić, ceny takie bym powiedziała też przyzwoite. Teraz jest plan zobaczyć kręcącą się głowę Franza Kafki i idziemy w stronę kawy, bo idziemy na kawę i jakieś deser. Przyszliśmy zobaczyć interaktywną głowę Franza Kafki, która niestety jest w remoncie, więc nie zobaczymy. Uliczka, która jest najwęższa w Europie, też jest w remoncie, więc też jej nie zobaczymy. Ale nie przejmujemy się, jakby widzimy, że rzeczywiście jest tylko że w remoncie. Idziemy dalej na kawkę i jakieś regionalne drożdżówki. Już, no.
Wieczorny spacerek zrobiliśmy na pobliską górkę i teraz planujemy coś na szybko przekąsić i zobaczymy, co nam się uda o tej porze jeszcze zjeść.
Kolejny, zarazem ostatni naszego wyjazdu. Idziemy kupić pamiątki do Lidla. Wczoraj już nic nie robiliśmy i siedzieliśmy w domu i jedliśmy jakieś rzeczy tutaj miejscowe. Teraz idziemy kupić, bo było dobre do domu i wracamy raczej już do domu. Tak. Ale staniemy jeszcze w jednym mieście po drodze na jedzenie, więc też będą jeszcze jakieś fajne przebitki. Kończymy już nasz pobyt w Pradze, jesteśmy po śniadaniu, jak mogliście zobaczyć, i teraz jeszcze Wam zrobię szybki room tour bardzo małego pokoju hotelowego, który mamy. Za chwilę wychodzimy, jedziemy w trasę i kierunek Ostrawa. A jeżeli chodzi o pokój, to tam naprzeciwko, gdzie widzicie, jest właśnie wejście, potem od razu po lewej jest łazienka. Tutaj mamy taką mini garderobę otwartą, no przydała się. Każde Każda ze stron łóżek miała swoją szafeczkę, stolik nocny. Tam jeszcze był mini bar, który był... Tutaj mamy mini bar i do tego minibaru był cennik, który był bardzo, bardzo wysoki. Był czajnik, można było sobie herbatkę zrobić. Ja tu jeszcze ładuję sobie słuchawki. Okno, no okno z widokiem bym powiedziała bez szału, bo na takie balkony. No, taki stolik do pracy, zawalony moją torebką, telewizor, którego nie używaliśmy, no i łóżko, zdjęta już pościel, wszystko gotowe do wyjścia i tak to się prezentowało. Jesteśmy w Ostrawie i od razu idziemy na jedzenie, bo bardzo nam się już chce. Potem będziemy coś trochę zwiedzać, pójdziemy na kawkę i do domku. Jesteśmy już w domu, dojechaliśmy z Ostrawy, zjedliśmy dobre jedzenie, chociaż mi już wolałby co innego, bo było zimne, ale było bardzo dobre. Na minus było to, że większość dzisiaj miejsc wegańskich było zamkniętych, bo była niedziela, ale coś tam się udało znaleźć. To, czego się nie udało znaleźć, to kawiarnia, w której byłoby coś innego niż tylko kawa z roślinnym mlekiem, ale może jeszcze kiedyś mi się uda w Ostrawie coś wegańskiego zjeść. Na dzisiaj tyle. Z tego vloga również tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do kolejnych filmów na moim kanale, nie tylko vlogów i trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Ludwik też pozdrawia. Powiedz kiedy. Mam kawę. Już, ale nagrywasz?